Po ostatnim odcinku wpadłem na królewski, ale może głupi pomysł, ale zrobimy dzisiaj królewskie rozdanie. Królewskie rozdanie wiąże się z tym, że rozdajemy karty i robimy battle na standardowym trybie i zobaczcie, co robię. Raz, dwa, trzy, cztery. Taki start. Trzy serpenty, trzy weapony. Znowu hole, znowu gemstone. Wjeżdżają tigery. Po tigerkach, a niech wiedzie With Gloves Case, niech wiedzie Amethyst. Znowu holik, znowu gemstone. dwadzieścia, dwadzieścia sześć pięćset. Ostatnią batelkę na czterech wygrałem, więc robimy na trzech. I robimy taką battle za dwadzieścia sześć pięćset. No to, mogą, to może być królewskie rozdanie. Królewskie rozdanie, jak tutaj dobrze wpadnie, to może być nawet nowy rekordzik. Może być nawet nowy rekordzik, ale zobaczymy. Szczerze mówiąc, zobaczymy. Początek naprawdę mocny. Mamy gemstony, mamy hole. Później troszeczkę, troszeczkę uspokajamy, a później znowu wjeżdża gemstone hole. I dzisiaj trochę inaczej. Dzisiaj może Rosso. I dzisiaj Alex. No i startuje. Startuje ta batelka. Wysyłamy faka i zobaczmy, co z tego będzie. Pierwszy gemstone, proszę. O kuźwa, no zaczęliśmy bardzo, ale to bardzo średnio. Może hole. A Huntsman. No ale Huntsmanem nie wychodzę jeszcze na prowadzenie, ale spoko, że wpadł. Ja pitole, mamy Gut Knife'a. No gemstone ostatnio nie chcą mi dać tego Talona Sapphire'a. Mamy Huntsmana drugi raz. No wychodzę na prowadzenie, ale czemu to nie są hole? Najlepiej dwa. Oj, dwa dobre dropy dla nich, siedem stówek dla Alexa. Drugi Serpent. O, jeden wielki kij. No mamy Kurtikerę, niestety, nie jest to dobry drop, ostatni Serpent. No, słabiutko, serpenty nie tym razem. Zobaczmy może weapon case, może jakaś kosa, może kałach tęczowo, o, albo gloczek właśnie za dwa sześćset, najlepiej fabrycznie nowy w StatTraku, no nie wleciał. Drugi weapon. O, znowu ten glock przeleciał, to jakaś koska by się przydała. Dawno z tych zwykłych kos nie trafiłem. No, gloczek za pięćset, ale U S P lepszy. No dobra, na razie prowadzimy. Holik! Nie ma. No i gemstone, zobaczmy. Zobaczmy gemstone. No, shadowy. No zobaczcie, to gemstone mi ostatnio nie daje. Ten Supreme Knife Case mi daje. Ale gemstone nie specjalnie. Huntsman przeleciał. No jest mała różnica, osiem stówek tak naprawdę pomiędzy mną a Alexem. No i Rosso wraca do gry, ale jeszcze trochę mu brakuje. Ostatnia trzy procent. No i niestety nie ma nic dla mnie. I dobra, zobaczmy. Glovesy. Chyba najlepsze. O, no nie, Marble Fade Minimal Wear to są, one wyglądały na Battle Scarred.
Mm, no mała różnica, pięć stów. Oj, ale z ametysta nie ma nic. Może hole? Nie ma hola. No i dobra, decydująca. Proszę, daj z ostatniej coś fajnego. I ja pierdolę. Przegrywamy. Przegrywamy, nic tylko płacząca emotka. Mamy cztery dychy. Mamy cztery dychy, a zróbmy Andera. Zróbmy Andera. Patrzcie to, pięć i pięć. Chociaż jak tak słabo dawało, to teraz może da na standardowym. Zobaczmy, no jeszcze jedna taka gruba batla. Królewskie rozdanie. Zobaczmy, jak to się zakończy. No mam nadzieję, że tym razem to zgarniemy. Jeszcze jedna na standardowym. No początek średni. I wróżba też do dupy. Bayonet Crimson nie zmienia zupełnie nic. No, Hole już zmienia dużo. trzydzieści koła, fabrycznie. Nie! pięćdziesiąt trzy ma. Ja pitole, no będzie ciężko. Musiałbym trafić, nie wiem, Butterfly'a Emeralda. Bowie Emerald jeszcze dla niego, no i samo ma kurwa sześćdziesiąt koła. Nie do pobicia szczerze, no z tego Gemstone'a trzy Gemstone'y by musiałem by mi dać Telona Sapphire'a. Proszę, Butterfly Emerald, daj. No nie, no bez szans. No i Anderek chyba też by tu nie wskoczył. No niestety nie, ale kuźwa batla sto osiem. sto osiem kloców. A ja mam osiemnaście. O, troszeczkę się zrobiły schody. Nie ukrywam, że jeszcze mam naprawdę sporo, ale smutno, smutno, bo takie batelki potężne fajnie by było sobie zgarnąć. No, hola nie ma, pięknie by było, jakby teraz mi oddało tego StatTrak fabrycznie nowego, nie? To by było akurat siedem dyszek. No nie ma. Niestety nie ma. Tak sobie myślę, Anderek też by tam nie wszedł na tej bitwie. Też nie ma. Schodzę do dwudziestu pięciu. Do dwudziestu pięciu zejdziemy, no i zobaczymy. Zobaczymy, czy jak piątkę wydam, to wpadnie jakikolwiek hole. No kuźwa, tu już powinno hamować, nie? Ale niestety nie ma. Okej, no i nie ma. Niestety, ale nie ma. Otwórzmy trzy skrzyneczki trzy procent Tiger. Okej, no tutaj też niestety nic nie ma. No i początek naprawdę średni dzisiaj. Dzisiaj bardzo, ale to bardzo średni początek dla króla. Zobaczmy Gemstone. Ja pierdolę, Nawaja. Nie no, ostatnio Gemstone mnie naprawdę nie lubi.
Mamy Shadow Daggersy, Marble Fade. Za dziewięćset złotych. No trochę lepiej. Mamy szóstkę. No i znowu Nawaja. Ej, a ten talon? Ten talon, ja pamiętam, że ja niekiedy trafiłem, nie wiem, trzy razy pod rząd talona Saphira. Ostatnio tego talona nie da się trafić. Ostatnia batelka była mocna, bo był Butterfly Ruby, wypadłem dziewięć Ruby. Ale teraz, no powiem wam, nie, no jest lipa. Mamy Shadowy, znowu ostatnią otwieram. Dobra, jest karambit. Za piątkę, nie? Za piątkę. Dobra, to jeszcze jedna. Ja pitole, mamy Falcona, Knife'a, Marble Fade'a. E, dobra, wiecie co? Zajedźmy takim underdogiem. Zróbmy sobie tak. Raz, dwa. Raz, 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 dwa, trzy. Raz, dwa. Dobra. Na cztery osoby. Robię na cztery osoby underdoga, zostanie mi tysiąc czterysta. Pcho, no i zobaczymy. No mam nadzieję, że tym razem Rosso, Emily i Samu coś trafią. A my nic. Mam nadzieję, że teraz nagle nie okaże się, że na standardowym bym wygrał, nie? Okej, no z pierwszej nic. Zobaczmy jak druga. Ja pierdolę. Będzie ciężko, wam powiem. Bardzo ciężko. Trafiłem jeszcze Minimal Wear M dziewięć Lora. Nie, no musiałyby trzy hole spaść, nie? Albo przynajmniej dwa. A nie ma żadnego. Nie gadajcie, że tu się załaduje ten standardowy. No, zdecydowanie. Dałbym teraz standardowego, no to byłaby lekka odkutka. Ile? Pięć dych. Byłoby pięć dych, ale niestety nie ma. Mamy tysiąc sześćset ziko, klikamy hola. Który nie wpada. Okej, no powiem wam. Dobrze było, ale już nie jest. Eee, I dobra, ugadamy się, wiecie co? Bo to jest chyba ostatnia szansa, eee, żeby wam rozdać naprawdę mocny przedmiot dla ludzi, którzy grają na kodziku. No czas naprawdę docenić takich wariacików.
No i powiem tak, ten karambit leci dla was. Leci dla was. To będzie raczej jedyna taka nagroda do zgarnięcia z moim kodzikiem. A po półbani chyba nie polecimy, chyba będzie ciężko. No, mamy trzydzieści sześć, mamy Butterfly'a. No, osiem dyszek mamy, ale dobra, niech będzie. Trwa w ogóle rozdanie dalej jak coś. Macie do wygrania Good Knife'y dwa, za dwanaście ziko i za osiem ziko. Ale taka nagroda, pięć i pół koła. Karambit Tiger Tooth jest dla osób, które naprawdę grają potężnie na kodziku. I tak sobie myślę, wiecie co? To jest tylko dla mocarnych wariatów. Dla najmocniejszych wariacików. Ja powiem tak. Piąteczek. Godzina dwudziesta piętnaście, standardowo piętnaście minut po odcineczku. Dla osób, które grają za stówę, będzie szansa zgarnąć Karambita Tiger Tootha. Proszę bardzo, jest. Jest Karambit Tiger Tooth, pięć i pół kloca do zgarnięcia. Zagranie na moim kodzie. I tyle. Pamiętajcie, tutaj macie też to opisane, e, że większa wpłata, macie coś takiego, przy czym wyższe kwoty doładowania zwiększają prawdopodobieństwo jego otrzymania, czyli po prostu większą wpłatą macie większą szansę zgarnąć tego Karambita Tiger Tootha, czyli przykładowo zamiast stówki wpłacacie dwie, no i macie większą szansę na zgarnięcie tego Karambita Tiger Tootha. Otrzymujecie go z wpłatą, czyli wpłacacie, no i nagle otrzymujecie prezent od razu. No zobaczymy. Zobaczymy, kto taki potężny prezent zgarnie. Jeden jedyny raczej. Jeden jedyny. I pamiętajcie, że może się to zakończyć nawet tak naprawdę jutro. Może się to zakończyć pojutrze, a może to trwać cały tydzień. Nie jest to zależne ode mnie. Nie wiem tak naprawdę, kiedy się to zakończy i która osoba tak naprawdę wygra. No możecie sobie zobaczyć, że przykładowo tutaj Falcon zakończył się przy sto osiemdziesiątej drugiej osobie. Ale przykładowo Emeczka Printstream dwieście osiemdziesiąt trzy. No a przykładowo Good Knife Doppler pięćset trzydzieści sześć. Ale pamiętam, że był też jeden giveaway, gdzie było naprawdę bardzo mało ludzi. Młoda, młody Simba, nie, tu dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Ale pamiętam, że gdzieś było przykładowo chyba pięćdziesiąt osób tylko. Więc, e, polecam się śpieszyć. Klikajcie tutaj plusik, wpisujecie kodzik vaxes, no i gracie na kodzie. Otrzymujecie też darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start, dodatkowo plus dziesięć procent do wpłaty, wpłacasz stówę, masz sto dziesięć, płacisz tysiąc, masz tysiąc sto. Zobacz, co widzowie robili na kodziku. Metody płatności, Blik, Visa, skiny, krypto, PaySafeCard, S M S. Pamiętaj, że musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. No i nie zawsze się wygrywa. To też pamiętaj, że nie zawsze się wygrywa i nie zawsze trafia się te najlepsze przedmioty, ale dobra, czas na skinka dla Was, dla komentujących odcineczki. Otwórzmy trzy razy Anarchię Case'a. Mm, mamy meczkę gracz, mamy Galila Sugar Rusha, ale to nie jest jakiś mega dobry dropik.
Mamy, mamy dwa Galile, ale to też jest średnie i myślę, że wiecie co, dzisiaj dwieście pięćdziesiąt ziko. Po takiej porażce niech będzie dwieście pięćdziesiąt ziko. Czy rozdać wam kondoniarza, ty, dwieście trzydzieści? Kurczę, dobra, ty, dawno nie rozdawałem w sumie takiego skina do postaci w C S-ie. Więc niech będzie, biorę dla was kondoniarza. E, no i tak, żeby wygrać kondoniarza za dwieście trzydzieści pięć ziko, musicie zostawić łapeczkę w górę standardowo. Dzisiaj jedna łapeczka to dziewięćdziesiąt jeden groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz zostawić suba u mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam, nie masz suba, nie wygrywasz, bo szukam innej osoby, która suba ma. No i dzisiaj w komentarzu piszecie, e, co robicie z tym skinem do postaci? Co z nim zrobicie? Czy wymienicie sobie na jakiegoś kałaszka, czy wymienicie sobie na jakąś emeczkę, czy na jakieś inne skinki, czy przykładowo będziecie nim grali, czy sprzedacie sobie za złotóweczki, no po prostu piszecie, co robicie z kondoniarzem. A my, czekajcie, wiecie co, kliknę sobie tak Gemstone'a. Falcon Knife Marble Fade. Jeszcze jeden. Huntsman Black Pearl był, mamy Nawaję. Ja pierdzielę. Hola też nie ma. Hola też nie ma. Wleć! No nie, no zatrzyma się tak perfidnie przed. I tu też był holik i nie ma. Przydałby się fabrycznie nowy w StatTraku, powiem tyle. Nie ma. Dobra, kończmy ten odcinek underem. Zobaczmy, underdogi czasem dają, damy trzy. Trzy skrzynie, trzy procent hol, no jest szansa na tego najlepszego. Najlepiej jakby wpadły takie dwa, co? A najlepiej tak trzy, cztery i nowy rekordzik. No, zaczynamy kiepsko. Minimal wear. Ja pierdolę i trafiam Huntsmana, okej. Okej, proszę państwa, to by było na tyle. Mam Butterfly'a Ruby, mamy dwie dyszki. Biorę kondoniarza dla was, on już jest wysłany. Pamiętajcie, trwa rozdanie dla wszystkich. Dla tych, którzy grają za stówę, czyli dla tych grubych, no i dla tych, którzy grają po prostu za dyszkę, za dwie dyszki, no to macie za osiem ziko i za dwanaście możliwość dołączenia do dwóch good knife'ów. To by było na tyle. Na razie.